No dobra, ostatni filmik dzisiaj i uciekam. Mam kluczyki od Mazdy CX-3. Ten pilot tutaj niesprawny, ten działa prawidłowo. Witam ponownie z Radomia, łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Dawajcie subiki, żeby kanał się rozwijał. Przypominam, pod filmami macie numer konta zrzutka, zbieramy kaskę na paliwko. Minimalna wpłata złotóweczka, wpłaty bez prowizji. Mazda CX-3. Nigdy nie miałem okazji się przymierzyć. Dzisiaj się nadarzyła, więc od razu kluczyki ogarnąłem. Troszeczkę szkoda, że w automacie zdążyłem już sobie swój plecak tutaj wrzucić. Rocznik 16 przez 17. 2.0 benzynka, 150 koni. W napędzie na 4 buty. No ale niestety w automacie. Jak wiecie, ja wolę manuale. No ale kto co lubi, może komuś się spodoba. 150 koni. Już jakoś na pewno ten samochód sobie radę daje. Przebieg 112 tysięcy kilometrów. Wizualnie prezentuje się ładnie. Oponki letnie, jeszcze sporo bieżnika, Hankooki, ale może sobie odjedziemy kawałeczek do przodu. Już zdążyła mi się tutaj zamknąć. Przymierzę się, staniemy sobie tu. No i Wam dokładniej bryczkę pokażę. Jak troszeczkę dłużej rozmawiam, zaczyna łapać mnie chrypa. Nagłośnienie Bose. <clears throat> No i ciekawa kolorystyka w środku. Zobaczcie te wstawki tutaj w koło nawiewów i w ogóle przeszycia też takie bordowe. Tutaj wstawka też bordowa na drzwiach. Fotele półskórzane. Powiem wam, takie <laughs> sportowe, można by powiedzieć. Dobra, podjedziemy kawałeczek i zobaczymy. Head-up wyjechał. Nawet fajnie ten silniczek, słuchajcie, zagadał. Nawiewy mi tu zaczęły szaleć, zmniejszmy troszkę siłę nawiewu. Może kartkę zdejmę, żeby mi nie przeszkadzała. Trzyfunkcyjne podgrzewanie foteli. Kierowca i pasażer, klima działa, czuję, że chłodzi. Nie chcę się tutaj załatwić do końca, słuchajcie, z tym gardłem. No to co?
Drive. Pomimo wszystko, zobaczcie, standardowy ręczny. Tu można obsługiwać sobie media, nawigacja. I tutaj jest tryb sport. Podłokietnik taki wąziutki dali tutaj. Chyba tylko dla kierowcy. Albo to jest dołożony, nie wiem. Dwa miejsca na kubki wygumowane. Dobra, podjedźmy kawałeczek do przodu. Head up. <laughs> Fajnie się siedzi, wygodnie. Tutaj sobie staniemy. Do tyłu widoczność, no linia dachu mocno opada. No to dajmy na park. Powiem Wam, 112 800 przejechane. Fajny ten zegar taki wpuszczony w środek. No wszystko elektroniczne. Wskaźnik paliwa 22 stopnie na dworze. Kierownica fajnie się ją trzyma. Regulacja tylko góra-dół. No i mamy łopatki do zmiany biegów. Powiem Wam. Mamy też oczywiście tempomat tutaj. Fajnie wyprofilowana. Noga. No niestety, ale tutaj styka mi się z tunelem środkowym. Odsuniemy troszkę fotel. No ale teraz znowu siedzę bardzo daleko. Nie wiem, czy tak mógłbym jechać. Zobaczcie, ten tunel rozbudowali tak szeroko na boki, w kształcie litery V. No i dlatego, no tak to nie mógłbym jechać. Muszę się przysunąć. A jak się przysunę, styka mi się noga z tunelem środkowym. A kiedyś zastanawiałem się nad taką Mazdą, czy sobie takiej nie kupić. No i już się wyjaśniło. No niestety, podświetlenia lusterek nie ma. Schowek jest wyścielony na okulary. Tutaj jest miękko, tutaj jest twardo, ale ten fragment przeszycie jest miękki. No i te poduszeczki tutaj niby miękkie, ale nie lubię, jak mi się styka noga. Wyścielony schowek też nie jest, wstawki ala aluminiowe. Jak to brzmi? Silniczek fajnie się wkręca. Elektroniczny wskaźnik temperatury. Teraz jest na niebiesko. No i niestety moje marzenie. <laughs> Może nie marzenie, ale naprawdę kiedyś brałem pod uwagę taką Mazdę, mówię dla siebie. Fajne fotele, wygodne.
Niby te przeszycia, te head-upy, no tak wygląda stylistycznie naprawdę sportowo ten samochód w środku. Chyba sami to przyznacie, nagłośnienie Bose. No ale co z tego, no. Jak się nie mieszczę. Tutaj wstawka ala skórzana. Podłokietnika nie mamy. Miękkie, słuchajcie, te siedziska, takie fajne. Fajnie się siedzi, pufy takie. Toyo, czyli co? Tarcze w porządku, oponka ładna. Zobaczymy, co się w bagażniku zmieści. Ostatni mój filmik dzisiaj i uciekam. No bagażniczek niezapojemny. Za dużo tutaj nie wejdzie. Nagłośnienie Bose, subwoofer. No, półeczkę można obniżyć, jak widać, no ale bagażniczek 300 litrów może? No bo to dla jakiejś panny na kosmetyczkę może. Ale fajnie się odzywa silnik, dwurura jest. Z tyłu też mamy oponkę Toyo, a z przodu były Hankooki, z tego co pamiętam, tak. I tarcze też w porządku, oponka dosyć ładna. Kolor fajny. No tutaj miejsca z tyłu też za dużo nie mamy. No takie dwuosobowe wozidło, można powiedzieć. W ładnym stanie, fajne to takie mięsiste. Tak jak wam mówiłem, jeden pilot sprawny, drugi zafoliowany. Nie wiem, co się z nim stało. Zajrzyjmy sobie. <clears throat> Kierunkowskazy w lusterkach. Tutaj taka mała plamka jakby. Czy coś tu się już świeci? Nic. Zajrzyjmy pod maseczkę. Co oni tutaj wymyślili? No ładne, zgrabne samochody. Te Mazdeczki. Co tutaj mamy? Start stop, chyba asystent pasa, parktroniki. Wyposażona też dosyć fajnie. Lusterka składane, działają. Zobaczymy od razu. Działa. A strona pasażera? Działa. Szyby.
Działają. Może światła włączymy i zajrzymy sobie pod maseczkę. Ładną ma tą mordkę taką sympatyczną. Oj, no. No ale mały samochodzik. Amorka nie ma. Dojście do żarówek bardzo dobre. Z obu stron. Skyactiv Technology. Silnik widać myty, czyściutki. Pracuje równo, pali. Na strzała. No. Taka CX trójeczka. No może ktoś szuka w automacie akurat, może lubi. Może ktoś jest niższy. Może dla córki, no fajny samochód. 17 przez 16, 112 przejechane, 150 koni. Cena wywoławcza, LEDy, Bose, automat, napęd na 4. A tutaj macie kontakt do sprzedawcy. Kończymy na dziś, panowie i panie, to nagrywanie. Wycofam, odstawiam. No niestety. Pomimo tego, że naprawdę bryła tego samochodu mi się zawsze podobała. Kiedyś brałem dla siebie taki pod uwagę. No ale niestety się w nim za bardzo nie mieszczę. A szkoda. Pozdrawiam, do następnego.